Ania z Rolnika pokazała urocze zdjęcie. Cudo! Ania z Rolnik szuka żony pokazała zdjęcie w majówkowy weekend. Nic piękniejszego dziś nie zobaczycie. Płyną gratulacje i zachwyty. Ania z Rolnika znalazła w programie miłość. Anna Derbiszewska pojawiła się w jubileuszowej edycji programu Rolnik szuka żony. Należy do tych szczęściarzy, którzy w uwielbianym formacie telewizji polskiej znaleźli miłość. Jej serce skradł Jakub Manikowski. To tym bardziej romantyczna historia, że mało kto dawał tym dwojgu szansę. Ona po nieudanym małżeństwie, on z trojgiem dzieci. Tymczasem okazało się, że Ania i Kuba stworzyli trwałą relację, a teraz czekają na pierwsze maleństwo, które jest przypieczętowaniem ich miłości. Ania i Kuba w świątecznym odcinku show ogłosili, że spodziewają się dziecka. Manikowski, podekscytowany, zdradził, że czekają na narodziny synka. W międzyczasie para zaręczyła się, a przez ostatnie miesiące nie tylko razem zamieszkali i cieszyli się miłością, ale także przygotowywali się na przyjście maluszka na świat. Ostatnio Ania, będąca tuż przed porodem, podzieliła się swoimi odczuciami. Skompletowała już także wyprawkę, a teraz pozostaje jej czekać na narodziny maluszka. Oto czym się podzieliła z fanami w pierwszym dniu majówki. Ania z Rolnika pokazała butki synka. Kuba niedawno pochwalił się prywatnymi zdjęciami z ukochaną, a teraz Ania wrzuciła niezwykle uroczą fotkę. Wiadomo, że rozwiązanie już za chwilę, a przyszła mama nie może się doczekać. Pokazała kadry ze słodkimi bucikami dla synka na pierwszym planie. Pod postem całe morze komentarzy, w których fani Ani nie tylko zachwycają się kadrem, ale także życzą jej szczęśliwego rozwiązania.